Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć, czołem. D29 159. Przystanek osobowy. Otwarty 2023 rok. Proszę ja Was, od 10 grudnia nowy rozkład jazdy. To otworzony tutaj ruch pasażerski. No ale zaraz Wam pokażę. Tutaj praktycznie weekendy tylko się coś dzieje, bo tak ogólnie to towarowy tutaj ruch się odbywa. W tygodniu żaden skład pasażerski się tu nie zatrzymuje. Zaraz podejdziemy do tabuli, Wam pokażę. Zobaczcie sobie, króciutkie peroniki. Z Intercity tu składy. O, zielone mam. To coś będzie jechało od strony, proszę ja Was, z tamtej strony, czyli od strony strumienia. O już, a widzę po łuku, czyli wyjeżdża z Pawłowic Górniczych. Chyba skład Kolpremu. Dobra, się ustawimy. Siódemkę kolpremowskie malowanie widziałem. I widzicie, tam jest właśnie po łuku. I on wyjechał z tej linii z Pawłowic i wjeżdża na tą 159. Dwie siódemki na kablu ukrócnienia. 105.3 EU.
0,70, druga siódemka EU. Proszę ja was. No, ładna prędkość. Jak na towarowy skład. <clears throat> Proszę ja was, dobra, mieliśmy iść zobaczyć ten rozkład. To zobaczcie. Kubalonka, Kubalonka, Malinka, Salmopol, Stożek, Soszów. No i jeden skład przewozów regionalnych tutaj staje. Brzeg, Wisła Głębce. No ale to widzicie. Wszystko soboty, niedzielę. Chociaż tutaj nie w tygodniu. Nie, na święta, tylko na majówkę będzie jechał skład. Wiecie jakiej spółki. No nie będę tego głośno mówił. A tak poza tym, no to wszystko sobotę, niedzielę. Jedynie na majówkę od 26 kwietnia do 4 maja. Jeździ od czwartku do niedzieli, czyli ten długi weekend majowy. No. Zaraz pójdziemy zobaczyć, jak to tam wygląda. Tam jest za tym wiaduktem nastawnia będzie, bo tu mamy odgałęzienie, jak już wam wspomniałem. Po prawo idzie. No to tu się w tygodniu nic pasażerskiego nie dzieje. Zobaczymy, co dzisiaj powpada. Ile powpada. 10:45 tutaj się zameldowałem. Poczekamy. Myślę, coś koło 2 godzinek. Ja sobie tutaj siądę. W międzyczasie sobie coś tutaj skonsumuję. No i będę czekać. Jeszcze mamy D29-159 dofinansowanie. Mamy kierunek, proszę ja was, na Strumień. Strumień, no i tam potem w prawo idzie odgałęzienie na grupę towarową Pawłowice Górnicza. Składy wyciągane z jastrzębskich spółek.
węglowych. Taki trójkąt tam jest. No i potem z Pawłowic idzie dalej linia, taki trójkąt w prawo. Składy wyjeżdżają na stronę Chybia, Strumień Chybie, albo tutaj. Tam mamy nastawnię po lewej. Zaraz drugą stronę zobaczymy. No i tu z góry mamy widok na perony, semafory. Tutaj mamy no malutkie te peroniki, no. Zrobili. Dobrze, że zrobili. No i tu następny skład wyjeżdża z grupy towarowej na Pawłowicach. 22 bodajże. 900. Miał węglowy. 2 godziny minęło. Zobaczcie. 10:45 tu byłem. 12:55 dochodzi. Ale poczekam na opóźnioną portę z Grazu do Przemyśla. No i 13 godzina dochodzi, to jeszcze gdzieś dzisiaj podskoczę na inną stacyjkę. Nie wiem, może Żory, może Zebrzydowice odwiedzę, zobaczę, jak tam postępują prace. Dobra, czekamy na portę. No i w oddali zielone. No i tam w oddali RP1.
Dziewiątka. Cały czas rozkminiam, gdzie się jeszcze udać dzisiaj. Te Zebrzydowice mnie tak trochę chodzą za mną. 027. Dobra, zobaczymy się na nowej miejscówce. Tymczasem z drugiego miejsca dziś, z Pawłowic, znalazłem się tutaj na Zebrzydowicach. Obejdziemy, pokażemy. Cała stacja rozkopana. Tam pójdziemy, gdzie te dwa towary. Tam są perony tymczasowe. Tak to wygląda z zewnątrz. Pusty plac. Futbol tu można pograć. Tu kiedyś kasy były. Nic nie ma. Totalna pustka. No zobaczcie. Kupa gruzu. Tak to wygląda. W kwietniu. Na stan na kwiecień. To były perony. Dobra, idziemy, bo Cracovia stoi. Za chwilę będzie odjazd Cracovii. Dojście do peronów. O, zaś trzeba obejść całe. No to jednak z tamtej strony nie dojdę, tylko tutaj, tędy. Masakra, tak rozkopane wszystko. No ale to musi być. Rewitalka tu musiała być, bo tutaj już obraz nędzy i rozpaczy był na tej stacji.
To były kiedyś perony, zobaczcie. To zrobili tymczasowe jakieś 200 metrów. 200 metrów od budynku. Masakra, no masakra. Tam jakieś dwa towary stoją. Beczki i węglarki. No i tam Cracovia. Nie wiem, gdzie tą Cracovię nagrać. Dobra, jeszcze podejdę trochę dalej. Troszkę dalej, tam mam jeszcze nastawnię. No i Batorego głosi, opóźniony też. Ja myślę, że Batory już pojechał, ale dobra. Na razie nagramy Cracovię. Z Pragi do Przemyśla. Tu se ją nagramy. O. No i ładnie mechanizm rozjazd przestawił. Nagramy tu tą Cracovię i będziemy czekać na Batorego. Tu idzie z rozkazem dyżurna ruchu. No i tak to wszystko tu wygląda, widzicie.
Słupoza, krzywe. Ten po lewej to się zaraz przewróci chyba. Co tą trakcję podtrzymuje. Dobra, Cracovia rusza do Przemyśla. EU 353. No i tu w międzyczasie na Vectronie Batory wjechał. Ale będzie czekał na pewno, aż ta Cracovia przynajmniej odstępem do chybia. Mu troszkę przepustowości zrobi w szlaku. Dobra, wiecie co? Ja też tego Batorego też nagram stąd. Bo jak tam pójdę na ten peronik tymczasowy, to ja... Nie, nie, tam będzie ciasno. Tu go nagramy stąd też. Zobaczymy, jaki kadr będzie. O, tu będzie ładny kadr z tej strony. Dobra. Batory. Praga, Budapeszt, Warszawa Wschodnia.
No i za chwilkę mi jeszcze wjedzie osobowy Czechowice, Dziedzice, Cieszyn. To go nagram i... No i co no. Trochę jeszcze tutaj obejdę i może tego towasa jakiegoś puszczą. I będę stąd uciekał. W Pawłowicach pochmurno, a tutaj w Zebrzydowicach niedaleko siebie. Te stacje oddalone. No to widzicie, jak ładnie słońce świeci. Ten wiatr trochę ustał. No i wjeżdża osobówka. Impuls chyba widzę z daleka. Z Czechowic do Cieszyna. Tu zrobi w Zebrzydowicach maszynista, zmieni kabinę z A na B i pojedzie z powrotem. I tam w prawo jest potem rozgałęzienie. O odbicie, linia odbija jeden tor na Cieszyn. 31 WE 0 10. 36 WE, przepraszam, nie wiem, czy powiedziałem 36 albo 31. No i teraz myślę, coś tu wyjedzie z tych dwóch towarów. Coś wypuszczą za Batorym. Idę, pokażę wam perony, jak wyglądają. Tu przejdziemy na drugi peron. Znaczy na drugi, to jest tylko czwarty i piąty. Tor 19, tor 23. No i tak to wygląda, no tymczasowe. Dwa perony. Jeden dwukrawędziowy, jeden, a tamten jednokrawędziowy. Tak to na chwilę obecną wygląda tutaj.
Ciężki sprzęt tam widzę działa. Kopary. Tam następna kopara. No to były te stare perony. Trzy perony to były. Tu ten luzak ET43012. A tam ze składem stoi ET43011. Czekam, czekam. Żaden towar nie chce z tych dwóch wyjechać. Musiałbym iść i na nastawnię się spytać, no ale nie mam opcji tam przeskoczenia tego. Nie mogę na tory wtargnąć, no. Dobra, to tak to wam pokazałem. Dzisiaj dwa miejsca. Pawłowice, Śląskie Centrum oraz Zebrzydowice. Uciekam. To dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Intercity Przemo. Bye.